Taką bitwę. Ja na TikToku mam profil Ela Gawin Live.
Trupia dusza Elżuni wysłał pięć złotych, ale dziś sztucznie pierdolisz. Tak, zwłaszcza genialne były filmy, jak córka mówi, że ciebie nienawidzi. Lub filmy, gdzie w zamian za piwo dla ciebie obcy mężczyźni jeżdżą na karuzeli z twoją córką jak pedofile. Albo jak córka prosi, żebyś przestała filmować.
Słuchajcie, na karuzeli z moją córką jeździł mój przyjaciel Edmund z Władysławowa, którego znam, poznałam go, gdy miałam dwadzieścia parę lat. Byłam po studiach chyba właściwie już, także powiedzmy, że poznałam go, gdy miałam dwadzieścia pięć lat w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym piątym roku. Także znamy się już prawie trzydzieści lat. I on y, swego czasu miał dwa domy we Władysławowie, teraz ma jeden, bo jeden sprzedał. Ma tam jakieś działki, domki takie do wynajmowania, drewniane wczasowiczom i też wynajmował pokoje. No ja go tak poznałam, że ja u jego rodziców wynajęłam pokój. Jak miałam właśnie dwadzieścia parę lat, tak się poznaliśmy. W międzyczasie on się ożenił, wybudował dom, yy, właśnie te domki. I wiele razy, gdy jeździłam właśnie do Władysławowa, do Chłapowa, to sobie wynajm-, wynajmowałam u niego pokoje, bo on mi po znajomości, ze względu na to, że na dłuższy okres taniej liczył. Poza tym zawsze mnie tak koleżeńsko, po przyjacielsku traktował, także nie musiałam być zamknięta tylko w tym jednym pokoju. Mogłam sobie właściwie po całym domu chodzić. Tam w pokoju telewizyjnym, komputerowym sobie korzystałam z telewizora, z komputera, bo akurat tam w tym pokoju, gdzie u niego wynajmowałam, to nie było telewizora. Ale w pokojach, które on ma takie pod wynajem, to ma oczywiście telewizory, lodówki. Robiliśmy sobie grilla, no i często też nas przewoził z moją córką samochodem w różne miejsca, bo tam, gdzie on mieszka, to jest jeden taki minus, że to jest trzy kilometry od morza. Dla takiego małego dziecka to był problem, więc mój przyjaciel nas często podwoził na plażę tym samochodem. On tam się różnymi sprawami zajmował, on ma, hoduje gołębie, wozi je na różne wyścigi. Z reguły wstaje o, o siódmej rano, karmi te gołębie. Nie wiem, prawdę mówiąc, czy teraz ma jeszcze te gołębie. Co prawda rozmawiałam z nim ostatnio, ale nie zapytałam o to, bo mówił, że będzie z tego rezygnował, bo to jest dużo pracy. No i go często prosiłam, on nas czasami nawet codziennie gdzieś yy, odwoził. Potem, yy, gdy miał dwa samochody, to jeden mi dawał też do dyspozycji. Jeździłam sobie tym jego samochodem też wzdłuż Półwyspu Helskiego, czy w drugą stronę na zachód do Jastrzębiej Góry. I on często, czy była gorsza pogoda, to na przykład szliśmy na obiad, do Wesołego Miasteczka, na jakieś zakupy.
Ponieważ ja nie lubię za bardzo karuzelą jeździć, bo kręci mi się w głowie, robi mi się od razu niedobrze, no to prosiłam właśnie Edka, żeby z Marysią usiadł na tej karuzeli w jakiejś tam gondoli, no żeby ona nie była sama, bo to mm, w różnym wieku była, ale no takie małe dziecko mogłoby wypaść. I parę razy nagrałam filmy, jak oni jeżdżą na tej karuzeli i zdjęcia oczywiście też zrobiłam, z tym, że on był z daleka niewidoczny. No i ten mój przyjaciel Edek powiedział: słuchaj, ale nie mów nikomu, że, że to u mnie mieszkasz, bo ktoś mnie rozpozna, będą mi dokuczać twoi widzowie, a ja nie chcę mieć problemu, żeby mi ktoś przychodził pod dom. Także jak sobie chcesz to pokazać, to nie mów, że to jestem ja. Zawsze to podkreślał. I, i w ogóle nie chciał, żebym go filmowała, tylko gdzieś tam z daleka niewidoczny. No więc ja raz dałam taki film, czy tam dwa razy. I, yy, i podpisałam, że moja córka Marysia na karuzeli z moim kolegą poznanym nad morzem.
Chora dusza Elżuni wysłał pięć złotych. Tytułku, tytuł filmu brzmiał: mężczyźni kupują mojej mamie piwo, a w zamian jeżdżą ze mną na karuzeli. To nie pierwszy raz, kiedy nie zdałaś egzaminu jako rodzic. Pamiętasz, jak na Instagramie córki roiło się od pedofilskich komentarzy, których nie usuwałaś?
Tak, ja ten film podpisałam, że moja, koleż- moja córka jeździ z moimi mm, kolegami na karuzeli, a ja sobie piję piwo, które oni mi yy, kupili. I to mm, chciałam wzbudzić zazdrość moim byłym mężu, z którym niestety byłam już wtedy w separacji, czy może nawet po rozwodzie. No i tak jak mówię, kolega podkreślał, żeby nie pisać, że to on. Żadnego piwa nie piłam.